Pan z wami.
I z duchem Twoim.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę. A gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają i prześladują was, i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe o was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźmy. W tę uroczystość Wszystkich Świętych, tak patrząc, jest takie jedno słowo, które się pojawia w każdym z tych dzisiejszych czytań. Słowa, które Kościół daje nam jako ludziom wiary w przeżywaniu świętości. Czytamy tak, że Jezus, widząc tłumy, zaczął mówić, głosić. Apokalipsa mówi tak, Jan napisał, popatrzyłem i widziałem. A w liście mówi, popatrzcie, jaką godnością obdarzył nasz Ojciec. Popatrzcie.
Tam, gdzie jest nie tylko takie popatrzenie i lecimy dalej, choć my jesteśmy, może być, bardzo przeniknięci różnym patrzeniem. Pewno w ostatnim czasie to dużo w wiadomościach różnego typu telewizyjnych, internetowych, na ulicach i jeszcze gdzieś. I to, na co patrzymy, ma wpływ też na nas, jeśli na to pozwolimy. Ale dzisiaj słowo mówi, popatrzcie, popatrzcie na Boga, popatrzcie na Boży tron, popatrzcie na świętych, popatrzcie na siebie samych. Popatrzcie. Czy jest coś, czym możesz się zachwycić? Trzeba powiedzieć tak, jestem dzieckiem Bożym. A ty?
Jest.
Amen.
Amen.
Tak, to jest twoje powołanie od chwili chrztu. Jesteś, mogę powiedzieć, naznaczony pieczęcią od chwili chrztu. Pieczęcią Boga, że do Niego przynależysz, że Jemu ufasz, że za Nim idziesz, że Słowo Boga jest też tym, na które chcesz patrzeć. Dlatego czytamy Słowo, nie tylko je słuchamy na mszy i później koniec. Nie, to patrzenie ma takie ogromne znaczenie. Mówią, że oczy są zwierciadłem duszy. Czyli co się naoglądasz, to cię to przenika i dochodzi do tego, że pragniesz. A jak pragniesz, to to robisz. Dzisiaj przyjrzyj się wszystkim świętym. I kiedy myślę, jak mógłbym powiedzieć, co to za ludzie, to po pierwsze zapatrzeni w Boga, zakochani. Znaczy to są ci, którzy odkryli, że Bóg ich kocha. I dlatego zostali jakby tak pociągnięci, żeby żyć zapatrzonym w Boga, który kocha, w Jezusa, który umarł i zmartwychwstał, w Jezusa, który odpuszcza wszystkie grzechy i w mocy Ducha, który nas przenika. Dla nas też w Galilei w tym roku mówimy to hasło: daj się porwać mocy Boga. Więc dzisiaj mógłbym powiedzieć, daj się porwać tej mocy, która sprawia, że jesteś święty. Stajesz się święty. Dlaczego? Bo Jemu ufasz. Tak mówi słowo. Ci, którzy ufają Bogu, są świętymi, bo On jest święty. To się udziela, to nie jest tylko coś, co ja sam mogę wypracować. To jest coś, co tak, podążam, zmieniam swoje życie, Widzę swoje grzechy, ale dzięki łasce Boga mogą być zawsze odpuszczone i mogę zmieniać życie. Dlaczego? Bo to jest to powołanie do świętości. Popatrz, Bóg, który tak nas kocha, nie mówi tylko bądź święty, bądź święty, bądź święty, a skoro nie, to ciach z tobą. Nie, Jego miłość jest taka, że On rozumie naszą kondycję ludzką. A więc Jego miłość też, która nigdy się nie odwraca, przebacza, by była możliwa Twoja, moja droga za Nim. Tak jak droga tych wszystkich świętych, którzy nas uprzedzili i pewno imiona ich znamy, czasami życie ich znamy. Może być to jest takie życie według osobistego powołania, ale w Bogu. To jest takie życie heroiczne, oddane, zdecydowane ku dobru, ku życiu Ewangelią. Nie chodzi o tylko dobro tak sobie jakoś tam. Tak, to wynika dobro z tego dla ludzi, wśród których się żyje. I oni tacy byli dla innych. Ale to są ludzie, którzy byli oddani jeszcze raz Bogu i oddani ludziom. To nie byli jacyś odizolowani. Bo czasami myślimy, że to są tacy nieżyciowi ludzie. Ale oni są tak życiowi, jak my dzisiaj, którzy potrzebujemy konkretnego zaangażowania i życia, stylu życia, charakteru życia, takiego życia, które się nie żałuje, takiego życia, które niesie pasję, takiego życia, które sprawia, że innym się chce przy tobie żyć. Bo to jest taki wymiar świętości, aż nawet takich oddanych Bogu, że oddali życie za Boga, męczennicy. Ludzie wielu różnych może być pokoleń, jakbyśmy dzisiaj czytali na nowo Księgę Apokalipsy, to co widział Jan, że ludzie wszystkich języków, ludów i narodów. Czyli to są święci mężczyźni i kobiety. To są święte dzieci małe. Myślę sobie, może nawet te abortowane są święte, bo są męczennikami już. To są święte dzieci zabijane albo które umarły. To są święci młodzi ludzie, jak teraz ostatnio beatyfikowani. Święci, którzy są. To są święci mężczyźni i kobiety, małżonkowie święci.
Ci ogłoszeni, no bo urodzili, wychowali i Kościół widzi święte dzieci, to znaczy, że oni byli święci. Że to się nie rodzi tak tylko, choć może być odpowiedzią indywidualną na spotkanie z Bogiem, ale to może wynikać też właśnie z tego, z tej świętości w rodzinie. I to są też to grono osób świętych i starszych ludzi. Można powiedzieć, to jest świętość od momentu poczęcia aż do naturalnej śmierci. I dlatego, kiedy mówimy o świętości, to mówimy, my jesteśmy za życiem. Nie tylko dlatego, że teraz jest takie napięcie, ale to nam przypomina, nam jako ludziom wierzącym, tak, że świętymi są samotni małżonkowie, są duchowni, siostry zakonne, bracia zakonni, wszystkich tak naprawdę ludów, języków, pokoleń, powołań, no to są święci. To oznacza też dla mnie, że któryś z nich może mi pomóc wstawiennictwem, bo wierzymy w świętych obcowanie, ale także ich życiorys, ich słowa, ich zdania, które odczytujemy czy lub słyszymy, że one dają taką nową nadzieję, taką motywację, że jest sens życia, że mam odwagę żyć według Ewangelii. I to jest powołanie do świętości każdej jednej osoby. Oni nas uprzedzili, a my idziemy za nimi. To znaczy idziemy zapatrzeni w Boga. Idziemy zapatrzeni w Jezusa. Idziemy w mocy Ducha Świętego, na którym polegamy. I dlatego też, można powiedzieć, święci są dla nas przykładem, dowodem, że można, że da się być świętym, że da się tak żyć według tej Ewangelii, która niektórzy mówią, a 2000 lat temu napisane, po co to komu dzisiaj, starocie jakieś. Tak, dla tych, którzy nie wierzą, to są nieznaczące karty, słowa, wezwania i styl życia. I dlatego święty Jan napisał, że ci, którzy nie poznali Boga, nie rozumieją naszego życia. I dlatego nie ma co się z jednej strony dziwić czy obrażać. Ale potrzeba nam takiego sposobu życia, który pokazuje, że to jest święte życie.
Idziemy za Bogiem, tak jak w Apokalipsie pyta się, a któż ci są, którzy tam, prawda, idą, są przed tronem Boga i Baranka. On mówi, to są ci, co opłukali swe szaty we krwi Baranka. To ci, co idą z trudów i zmagań, moglibyśmy tak dodać. To jesteś ty, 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 każdy z nas. Także, którzy idziemy, ale korzystamy z tej łaski krwi Baranka, która nas obmywa ze wszystkiego. I dlatego też idziemy dalej. Mamy taką chęć, by iść dalej. To jest powołanie każdej jednej osoby. A święty Jan napisał tak, że to jest 3:3. Każdy zaś, kto pokłada w nim tę nadzieję, uświęca się podobnie jak on jest święty. W kim masz nadzieję?
W Jezusie.
Odpowiedz sobie w sercu, wewnątrz. Kim masz nadzieję każdego dnia? Czy chodzi o pracę? Chodzi o płacę? Chodzi tylko o przyjaciół i znajomych? Chodzi o rodzinę? Tak, to wszystko dobre. To nie jest nic złego. Ale tak naprawdę uświęcenie polega, że w Nim pokładasz nadzieję. Nade wszystko. I myślę sobie tak, że ten czas burzliwy, tej wojny, tak, o której się tu mówi, trzeba powiedzieć, no dobrze, ale ja w kim pokładam nadzieję? Ja za kim stoję? Ja kogo chcę naśladować? Ja gdzie ja idę? W jakim pochodzie chcę chodzić? Świętych, błogosławionych, a nawet męczenników? W jakim gronie? To jest ciągły też wybór, tak? To jest powołanie, na które tak naprawdę uczymy się odpowiadać, także i my chodząc tu po tej ziemi. I to jest takie mocne też, myślę sobie, dla nas we wspólnocie Galilea mamy takie piękne słowo z drugiego listu do Tymoteusza, rozdział 1. I w nim znajduje się też takie zdanie w 9 wersecie. On nas wybawił i wezwał świętym powołaniem. On cię powołał świętym powołaniem. Świętym powołaniem, które jest życie. Tak jak mówimy, od poczęcia do naturalnej śmierci. Dlatego każde życie jest święte, to znaczy nietykalne. Bo święty jest po trzykroć święty Bóg.
I tylko my możemy powiedzieć, tak, to jest święte. Już od momentu poczęcia. Bardzo mi się to podoba, jak mówią, że Chińczycy przeżywają urodzenie dziecka od momentu poczęcia. Nie od momentu narodziny. Choć ich podejście do życia jest takie, jakie jest, bo wynika z mentalności komunistycznej. A więc tak naprawdę trzeba powiedzieć tak, Twoje i moje życie jest święte i błogosławione. Należysz do Pana. Nie należymy tylko do siebie. To jest niesamowity dar, ale też taki dar, w którym możemy chodzić jak błogosławieni, szczęśliwi. Choć życie może być trudne. I całe te błogosławieństwa wypisane tutaj dzisiaj, czytamy je z góry błogosławieństw, mogą być trudne, tak? Ubogich, smucących się, nie mających ziemi, łaknących, pragnących sprawiedliwości, czystego serca, wprowadzający pokój tam, gdzie jest wojna, cierpiący prześladowanie. To nie są same dobre, jakby tylko pozytywne strony, ale są błogosławieni, szczęśliwi. Dlaczego? Bo żyją w ten sposób, ufając Bogu. I to jest droga do świętości. Żyjemy pośród świętych. Bardzo chcę przypomnieć jeszcze raz to, co papież Franciszek napisał o świętych z sąsiedztwa. Czyli takich, którzy żyją pośród nas. Rodziców, którzy wychowują dzieci i przyjmują dar poczęcia, starszych ludzi, świeckich czy duchownych. Papież napisał siostry zakonne, starsze, które jeszcze się uśmiechają, czyli nie są ludźmi skwaszonymi. No to jest tak naprawdę piękna droga. I jeżeli mamy myśleć o świętości i o drodze, że warto ją podejmować, pośród takiej sytuacji, w której żyjemy, nie ma gorszych sytuacji, w których nie można by żyć w sposób taki ewangeliczny i święty. Każda jest sytuacja dobra. Minione pokolenia przeżywały swoje trudności i zmagania. I było to życie naznaczone świętością nawet w skrajnych, naprawdę skrajnych sytuacjach. Nie będę je teraz rozwijał, by nie trwało to za długo, tak? Ale trzeba powiedzieć tak, że to słowo z drugiego listu do Tymoteusza jest takim też w wierszu 12. Myślę sobie, to taki klucz, który zamyka rozumienie, że jestem powołany do świętości.
Że nie dał mi ducha bojaźni, czyli że będę ciągle się bał, ale że mam ducha mocy, miłości, trzeźwego myślenia, ducha, w którym daję świadectwo o Chrystusie i się nie boję. I żyję Ewangelią wśród różnych przeciwności i zmagań. Dlaczego to robię? Tak, jestem powołany do świętości. Dlaczego to robię? Paweł napisał tak. Wiem, komu zawierzyłem. I jestem pewny, że mocen on jest ustrzec mój depozyt. Wiem, komu zawierzyłem. Możesz to powiedzieć? Wiem, komu zawierzyłem? Wiem, komu?
Wiem, komu zawierzyłem.
Ja wiem, tak.
Wiem.
Może być trzeba jakby sobie ciągle przypominać, żeby to widzieć. <laughs> Jak zaczęliśmy to słowo widzieć. Wiem, komu zawierzyłem. Mój Bóg żyje. Wszyscy święci żyją. I my też. Aby Bóg był uwielbiony pośród nas, aby był wywyższony, abyśmy mogli żyć jako dzieci Boga. Panie, Ty znasz wszystkich nas. Ty jeden włożyłeś w nas świętość, swoją obecność, którą odkrywamy. Panie, Tobie ufamy. Daj nam odwagę świętości. Daj nam wytrwałość w świętości. Daj nam uśmiech w tej drodze świętości. I daj nam pokój, który wynika z Twojej Ewangelii. Amen. Na chwilę.